Prohibicja najczęściej kojarzy nam się z częściowym bądź całkowitym zakazem produkcji i sprzedaży alkoholu, głównie w odniesieniu do tego, co kiedyś było w USA, ale wiele osób nie wie, że częściowa prohibicja obowiązuje również w Polsce. Bydgoszcz, Gdańsk, Wrocław, Łódź czy Poznań to miasta, które wprowadziły takie częściowe ograniczenie sprzedaży alkoholu w godzinach nocnych, ale tylko w centrum miast. Do tej pory najostrzejszą prohibicję miał Olsztyn, gdzie był zakaz kupowania alkoholu na terenie całego miasta od godziny 22 do 6, ale teraz w grę wchodzi drugie największe polskie miasto, Kraków, które od 1 lipca wprowadza prohibicję na terenie całego miasta od północy do 5:30. Alkoholu nie kupimy ani w sklepie spożywczym, ani w monopolowym, ani w jakichś różnych sklepach, z którego ten alkohol można wynieść, choćby stacje benzynowe. Oczywiście nie dotyczy to barów, restauracji, knajp, w których alkohol pijemy na miejscu. Za tą decyzją głosowało 32 radnych, 5 się wstrzymało, nikt nie był przeciwko, a 6 było nieobecnych. Zresztą nie ma co się dziwić, bo Małopolska słynie z tego, że jak wprowadza prohibicję, to na terenie całego miasta. Znany z tego już jest choćby Chrzanów, Skawina czy Zakopane. Już 10% polskich gmin wprowadziło taki nocny zakaz sprzedaży alkoholu i choć początkowo spotyka się to z dużym oporem i niezadowoleniem mieszkańców, to najczęściej się przyjmuje. Na przykład we wspomnianym już wcześniej Olsztynie szacuje się, że ilość zgłoszeń na temat zakłócania spokoju i porządku publicznego spadła nawet o 47%. Szacuje się, że krakowska prohibicja wpłynie na działanie nawet 300 sklepów, tak, aż w tylu miejscach w Krakowie można w nocy kupić alkohol. No i niektórzy zastanawiają się, czy słusznie w ogóle, że wprowadzamy jakąkolwiek prohibicję, bo problem tak naprawdę jest z turystami czy z mieszkańcami, którzy w centrum wychodzą pijani już z różnego rodzaju klubów, barów, bo to tam piją, więc żadnych sklepów nie potrzebują. Inni zaś mówią, że okej, prohibicja to fajny pomysł, ale może tylko na ścisłe centrum, a nie na wszystkie 18 dzielnic, które często są bardzo oddalone od centrum. No, pytanie, czy prohibicja u mieszkańców się przyjmie, czy będą zadowoleni, czy da jakiekolwiek efekty. To już czas pokaże.